Czcigodniejszy księże arcybiskupie Adamie, czcigodni bracia kapłani, drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, drodzy radiosłuchacze. Myślę, że nie ma świętego w historii Kościoła, a przypuszczam, że także i w wymiarze naszych relacji ludzkich, chrześcijańskich, nie ma człowieka prawdziwie chrześcijańskiego ożywionego wiarą, nie ma człowieka wierzącego, który nie czciłby Maryi. Tych przykładów w ostatnim okresie szczególnych czcicieli mamy wielu i Pan Bóg stawia nam i przypomina tę niezwykłą historię zbawienia. I pytanie, które może wracać, jak to się dzieje, dlaczego ta Matka Boża jest tak bardzo ważna, że ciągle ten kult do niej jest ożywiany i ciągle rodzi takie piękne, dobre owoce. Ja myślę, że najprostsza odpowiedź to jest taka, że my naśladujemy w tym Pana Boga. To On odkrył Maryję. To On ją nam wskazał. Więcej, to bez niej, bez jej zgody nie byłoby zrealizowanego planu zbawienia Bożego. Bóg Wszechmocny uwarunkował się zgodą człowieka, zgodą Maryi. W tych liturgicznych czytaniach przed chwilą słyszeliśmy o pełni czasu. Widocznie Pan Bóg czekał i wiemy, że czekał wieki całe, może nawet tysiące lat, może od stworzenia świata, od Adama i Ewy, szukał człowieka i znalazł tego człowieka. Wiemy dobrze, że prorokom się nie udawało nawrócić ludzi i to setki lat, tysiące lat mijały. Dopiero Maryja odpowiedziała: oto ja służebnica pańska, a na wiadomość, że ma się stać matką Zbawiciela, matką Mesjasza, jak to się stanie? Ufa Panu Bogu. Myślę też, że właśnie to jest bardzo ważne, żebyśmy w taki sposób patrzyli, że to i wchodząc na drogę pobożności maryjnej, to jest wielka siła wiary naszej, bo to jest naśladowanie bardzo głębokie Bożej woli. To jest wchodzenie na tropy Boga Wszechmogącego. I to, co śpiewamy w Te Deum, że Bóg nie pogardził łonem, stał się człowiekiem, przeszedł drogę człowieczeństwa przez Maryję, zaufał jej.
Myślę, dzisiaj w różańcu, tak modląc się, to przychodziła mi taka myśl, że właśnie to naśladownictwo Maryi, to wpatrywanie się w Maryję w różnych sytuacjach nam podpowiada. Przecież widzimy, że ona przyjmuje wolę Bożą, ale z całą pokorą poddaje się tym wydarzeniom. Nawet ucieka do Egiptu przed, zobaczcie, wszechmocny Bóg ucieka przed mordercą, przed Herodem, ustępuje. I Maryja wyczuwa tę sytuację, żeby chronić Jezusa, umie się wycofać. To i dla nas wskazówka. Niekiedy są sytuacje, że żeby uratować wiarę, uratować to, co najważniejsze, nadzieję zbawienia, uratować poczucie godności człowieka, o czym słyszeliśmy przed chwilą od świętego Pawła, że przecież jesteśmy dziećmi Bożymi dzięki temu, że Chrystus umarł za nas na krzyżu, odrodził nas przez chrzest, staliśmy się niewinni dziećmi Bożymi. Właśnie warto wtedy i trzeba niekiedy wycofać się, ustąpić, ale nie wolno w najważniejszych sprawach rezygnować. Nawet niekiedy życie trzeba oddać, to ziemskie, żeby uzyskać to życie wieczne. Myślę też, że właśnie warto wspomnieć dzisiaj tę wielką fascynację Matką Najświętszą tych wielkich naszych nauczycieli, Jana Pawła II, który przecież właśnie mówił, to cały Twój, ja niczego nie chcę, wszystko chcę wchodzić, dzięki temu chcę rozwijać się, że jestem cały Twój, niech nie moja wola, ale tak jak Ty, Twoja wola i tak jak Ty, Matko, czyniłaś tę wolę Bożą, nie rozumiejąc jej niekiedy może, a potem przyjdzie światło. Prymas Wyszyński się uczył tego od świętego Ludwika Marii Grigniona de Montfort, który właśnie to niewolnictwo, danie się w ogóle w niewolę miłości, z miłością wszystkiego się wyrzekam. Chcę realizować wolę Bożą, nie moją, ale Twoją wolę. Świętego Maksymiliana. Ksiądz Ojciec Święty, święty Jan Paweł II niejednokrotnie mówił, że zafascynowany był naszym prymasem, błogosławionym prymasem Wyszyńskim. A prymas Wyszyński, rozważając właśnie te relacje Maryi do Boga i Boga do Maryi, mówił dosłownie, jakże wzruszająca jest chęć Boga, by uzależnić się od ludzi.
Bóg się uzależnił od Matki Najświętszej. Więcej, słuchajcie, to nie tylko my jesteśmy naśladowcami, my jesteśmy przybranymi dziećmi Bożymi, tak jak ona, tak jak Jezus mamy. Bóg od nas się uzależnia w wielu sprawach. Chrześcijaństwo to wielka godność. Każde człowieczeństwo to wielka godność. Przecież każdy z nas został stworzony na obraz i podobieństwo Boże, mimo że niekiedy ten obraz depcze. Mimo że niekiedy nie chce przyznać się do tej godności i nawet walczy. I myślę, że to bardzo ważna rzecz, żebyśmy właśnie zaufali Panu Bogu, ale tak jak tu macie taką pewną nowość, widzę w tym wezwaniu Matki Bożej przed czytaniami, że właśnie ona, to pośrednictwo jej w przyjęciu Ducha Świętego jest ważne, że niech jej potężne, pokorne, ale przez to im pokorniejsze, tym mocniejsze, skuteczniejsze pośrednictwo Maryi. To jest bardzo wielkie wskazanie dla nas. W ogrodzie arcybiskupów warszawskich ksiądz prymas Wyszyński chciał koniecznie mieć Matkę Bożą i poprosił znaną polską artystkę Trzcińsko-Kamińską, żeby wyrzeźbiła Matkę Bożą do jego ogrodu. I tam jest ta rzeźba. Pokazuje ona, jak Matka Boża uczy Pana Jezusa chodzić po ziemi. Pan Jezus mały, wyciągnięte ręce, Matka Boża trzyma za te rączyny, uczy go chodzić po ziemi. Tak. Bóg potrzebował, stając się człowiekiem, tej pomocy matki. Bóg potrzebuje pomocy nas, żebyśmy realizowali Królestwo Boże. Każdą z nas upatruje, upatrzył do tego. To nie jest przypadek, że dzisiaj ty i ja znaleźliśmy się tutaj, że staliśmy się tak w jakiejś formie nadzieją ufności Pana Boga, zaufania, programu, odkryć ten program. To właśnie niekiedy narażać się innym w sposobie myślenia, ale przyjąć to myślenie, które ma do zaproponowania ten, który nas zna najlepiej, wie, do czego jesteśmy zdolni, jeśli mu zaufamy, albo jeśli nim pogardzimy, też niestety jesteśmy zdolni wybrać zło. I to jest właśnie także ta druga strona dramatu człowieka. Matka to Maryja, matka i w ogóle matka, godność matki, godność ojca, godność rodziny to wielka godność. Myślę, że warto patrzeć, że właśnie w sprawie wiary, w sprawie tej hierarchii wartości, Co my będziemy, czego nauczymy się? Przecież matka uczy chodzić po ziemi, ale też matka przekazuje te wartości najważniejsze. Uczy mowy matczynej. Tej mowy to dziecko nawet nie wie, ile jej zawdzięcza. Nawet niekiedy po akcencie dziecka poznajemy matkę, bo ono nawet akcent, nie tylko sposób, zachowanie przyjmuje. Myślę, to bardzo ważna rzecz, że uczy się podstawowych spraw tej kultury. I myślę, że to ważna rzecz, żebyśmy zachowali te tradycje. Polskie matki przecież w historii nie potrzebowały feministek, żeby one powiedziały o godności. One deprawują tę wizję godności matki kobiety polskiej. Gdy Polacy, mężczyźni musieli iść walczyć i szli na Syberię, te matki wychowywały dzieci, przekazywały mowę polską, przekazywały wiarę, przekazywały kulturę. Myślę, to bardzo ważna rzecz, żebyśmy dzisiaj w tych czasach nie poddawali się. Matka uczy modlitwy, kontaktu z Bogiem, nadziei zbawienia. Siłę daje dziecku, że ono zawsze będzie miało punkt oparcia, jeśli ma przykład i przekazanie takie bez narzucania, bez słów, ale przychodzi moment, że trzeba niekiedy jednak zdecydowanie opowiedzieć się za tym stylem chrześcijańskim. Ja patrzę nieraz ze współczuciem, że dzisiaj te matki i ojcowie zapracowują się, żeby temu dziecku zapewnić wykształcenie i pływanie, i muzykę, i języki, a czasu nie mają niekiedy dla tego dziecka, żeby i mieszkanie, i samochód, i majątek, a czasu, a to jest najważniejsze, miłości, ofiarnej miłości dla tego dziecka. Dzisiaj ubolewamy, że Polska wymiera, bo to nic nie pomogło, ani 500, ani 800, ani 1000 plus nie pomoże. Nie pomoże propaganda, nie pomogą różne wysiłki, jeśli nie odrodzi się miłość ofiarna do kolejnego dziecka. Czcimy i zdumiewamy się, tysiące dzisiaj już tych relikwii Ulmów proszą ludzie. Dowód, że jeszcze jest ten zdrowy element w świecie, że ludzie szukają tego punktu oparcia. Dobrze, są wzorce, w najtrudniejszych czasach można zachować się tak, jak Bóg chce, żebyśmy się zachowali. Przecież Ulmowie tam nie wolno pominąć tego, co najważniejsze. 9 lat małżeństwa i 7 dzieci.
Zaufanie do dziecka. Rodzice dawniej ufali dziecku, kolejnemu dziecku, bo na nim się mieli możliwość oparcia. A dzisiaj często jest ta sytuacja chora, a choroba polega na tym, że matka niejednokrotnie, ojciec boi się swego dziecka. Ja boję się mu zwrócić uwagę. Ono odchodzi od Pana Boga albo zachowuje się niewłaściwie. Jak ja mu powiem, stracę dziecko. Ja myślę, trzeba mieć odwagę przekazać także w tych naturalnych sprawach, nie tylko sposób gotowania, ubierania się. I też zobaczcie, żeby to dziecko się nauczyło, umiało trzymać łyżkę i widelec i wiedzieć co i jak, wiedzieć jak się ubierać do kościoła, jak na plażę, jak się zachować w miejscu publicznym, a jak w domu prywatnym. To do nas należy. To jest właśnie przekazywanie tej starej tysiącletniej kultury chrześcijańskiej, z której Polska wyrosła. Myślę, żebyśmy też nie zapomnieli właśnie o tym, o tej odpowiedzialności za ten okręt, jak ksiądz Skarga mówił, który tonie, bo Polska jako nie tylko w tych czasach przedrozbiorowych, ale i dzisiaj Polska jest w wielkim niebezpieczeństwie. Myślę, że warto zauważyć, że ten kryzys, który dzisiaj widzimy, ten atak, który dzisiaj widzimy na wartości, na kulturę chrześcijańską, musi niepokoić. Mam tu, to sprzed kilku lat, sprzed 3 lat jest, mam taką notatkę pewnej pani profesor, która właśnie pisze, to już lata niszczenia szkolnictwa zrobiły swoje. Dzisiejsza młodzież ma nie tylko podstawowe braki w edukacji, ale niezdolna jest do krytycznego myślenia, do samodzielnych analiz, sprawnego wyciągania wniosków, odróżniania prawdy od fałszu. Kto im pomoże, jak im matka i ojciec nie pomoże? Dzisiaj widzimy atak na szkołę, zwolnić z pracy, zwolnić w ogóle, a już broń Boże, żeby się patriotyzmu nie nauczyły dzieci w szkołach. Trzeba wykreślić. Też z bólem patrzymy na to, że jeszcze za komunistów Bogu rodzice uczyliśmy się w szkole, bo to był hymn jeden z pierwszych świadectw kultury polskiej. A dzisiaj już nie ma miejsca, że nie ma miejsca dla męczenników, dla bohaterów w muzeach. Nie, trzeba to wyrzucić. A pani ministra, to ja to z bólem mówię, bo i nie mogę, i to powtarzam, bo to musimy otworzyć oczy, być krytyczni. Pani ministra parę tygodni temu w Łodzi ogłosiła, że ona zawrze pakt z szatanem Z diabłem pójdę, pakt zawrę, powiedziała, żeby wprowadzić LGBT, a poszerzyć aborcję. To jest właśnie perspektywa. Ona nie wierzy w Boga, ale wierzy w szatana. Królestwo Boże, że nie miłości, przebaczenia, nie, nienawiści, pokazania na swoim, zemsty. To jest perspektywa. Wymordujmy się. Dziecko kolejne to jest wróg, który idzie na świat. To jest, myślę, to jest bolesne. Trzeba się za nią modlić i za tych wszystkich, którzy nie kochają tej rzeczywistości, z której wyrośli. Gdyby jej matka myślała jej umysłem, to by jej nie było na świecie. I dlatego trzeba pomóc, a pomożemy naszym świadectwem. Nie wolno walczyć ich metodami. Trzeba walczyć naszą metodą. My mamy metodę. Miłość, przebaczenie, modlitwa, ofiara za nią, ale i postawa, ale i przypominanie, że jednak myśmy wyrośli z tego i warto iść tą drogą bezpieczną, z której wyrośliśmy. Myślę, że tak. Pamiętajmy też, to, czego uczył prymas Wyszyński. Naród, który nie wierzy w wielkość i nie chce wielkich ludzi, kończy się. Naród, który zabija własne dzieci, kończy się. Myślimy, a trzeba, nie może, nie uratuje się własnego dobytku, dorobku, własnej rodziny, jeśli całość utonie. Myślę, to jest bardzo ważna rzecz, żebyśmy wiedzieli, że my mamy punkt oparcia, mamy nauczycieli sprawdzonych i wiara to jest wielka siła, która przyniesie owoc. Myślę też, że warto pamiętać, że Polaków nie zdobywa się groźbą, ale sercem i logiką i pokazaniem właśnie rozsądnym wskazaniem dróg, że musimy wybrać, że tym, że ktoś jest, kto ma zaufanie do nas. Bóg ma zaufanie do nas. Ogłosiliśmy Matkę Najświętszą Królową i niech to królestwo będzie w naszych sercach. Myślę, że to bardzo ważne przesłanie. Nie bójmy się też tych trudności, chociaż otwórzmy oczy. Zobaczcie, że dzisiaj przeprowadzono ankietę, jak napadła Rosja na Ukrainę, to przeprowadzono ankietę, ilu Polaków by chciało bronić ojczyzny aż do poświęcenia życia. Ile się zgłosiło ludzi młodych? 13% tylko. A ilu powiedziało, że wyjedzie natychmiast i to na różnych poziomach, 17%, że pierwsza rzecz, jakby napadli na Polskę Rosjanie, to by 17% natychmiast by uciekało na zachód. To jest, zobaczcie, to coś jest do trudu, do ofiary dzisiaj trzeba budzić sumienia. Są pewne nadzieje. 2 dni temu otworzyłem Dziennik, chciałem obejrzeć fragment, bo późno wróciłem z jakiejś posługi i słucham z miłym zaskoczeniem, że jednak w Polsce coś się dzieje, że sam premier powiedział na zebraniu tam ich zorganizowanym, taki mają kilkudniowy jakiś kongres, i powiedział, że w tej kadencji Sejmu nie da się przeprowadzić uwolnienia aborcji, jeszcze większego tego prawa poszerzenia, że się nie da. Krzyk tych feministek, tych działaczek, co to nie dotrzymuje obietnicy, tam nie da się, bo obudziły się sumienia niektórych ludzi. Tam się obudziły sumienia. Zobaczcie, jak było głosowanie, też to trzech ludzi przeważyło, niezależnie od partii. To nie chodzi o partię, to chodzi o sumienie tych, którzy byli wybrani. Że trzech głosów zabrakło i odłożyli tę sprawę. Zobaczcie, to do nas należy. Nie popierajmy zła, popierajmy dobro. Nie depczmy sumień nikomu. Wolność to jest wielki trud, ale i szansa wyboru, trudu i radości, że się jakieś dobro dokonuje. Myślę, że tak, kto jest po stronie dobra, w ostatecznym rozrachunku zwycięża. Myślę, że to jest bardzo ważne przesłanie, które warto wynieść z tego naszego dzisiejszego spotkania z Matką Najświętszą. Ona znosiła też tam, dzisiaj jest Matki Boskiej Częstochowskiej uroczystość, ona też w tym wybrała sobie to miejsce. Macie tu w tej kapliczce, w tym domku rzeczywiście jej kopię. To jest, niech będzie to punkt odniesienia. Święty Andrzej był wielkim jej czcicielem, nawet podejrzewają, jak wiecie niektórzy, że historycy, że są pewne przesłanki, że w ślubach narodu miał wkład wymowny, podsuwając królowi ówczesnemu, żeby właśnie wiązać naród z Matką Najświętszą, właśnie wiązać i korzystać z wdzięcznością, przyjmować te dary i łaski. Matka Boża przeżywała też różne sytuacje. Wiemy, teraz czytam tu, że na Jasnej Górze badania ostatnie nad obrazem pokazały, że właśnie te skazy, które ma na obrazie, to jedyny obraz chyba w świecie taki, który jest tak, bo był znieważony. Mówiło się, że to husyci, ale okazało się, że owszem, był jeden husyta, a reszta to byli Polacy, bo chcieli ograbić tego husytę i zrzucili potem do tego husytę. Okazuje się właśnie, że potem jeden z nich, i nawet podają nazwisko tego Jan Kuropatwa stał się nawet po latach wiernym sługą króla Kazimierza Jagiellończyka i się nawrócił. To jest sukces Matki Bożej. Nie to, że znieważona. I dzisiaj mogą ludzie próbować to czy tamto, ale ostatecznie ważną rzeczą jest, żebyśmy i my wiedzieli, że niekiedy łatwiejsza droga jest drogą donikąd i że trzeba umieć wybierać trudy i nie bać się znieważeń. Nie bać się, to będzie chluba w naszym życiu osobistym, jeśli potrafimy opowiedzieć się za dobrem, za miłością, za przebaczeniem, za życzliwością do drugiego człowieka, że potrafimy zdawać egzamin życzliwości, miłości, tak jak zdaliśmy nie tak dawno, przyjmując uciekinierów. Tak samo trzeba do tych, którzy nie są po naszej stronie, byśmy powiedzieli, ale niech nasz przykład i nasza modlitwa idzie także za nimi. Amen.